Wiesz, i my jesteśmy, my jesteśmy mili, uprzejmi, nawet sympatyczni niektórzy mogą być. To jest fajne. Tylko mi chodzi o to, my nie jesteśmy jakimiś dziwolągami, nie wiadomo jak, ale chodzi o to, że, że ja na przykład jestem dla kogoś miły, uprzejmy na przykład, tak, dzień dobry, tak w ogóle, to niech nie myślę ja, że ja, ja, że ja tak robiąc, to ja wolę Boga spełniam. Bo, bo diabeł w ogóle to jest kłamca i ojciec kłamstwa. I on robi coś takiego, że on, on ze strachu, diabeł jest w ogóle odrzucony, śmiertelnie raniony, zeschła gałąź. Izajasza czternasty rozdział też tam pisze o nim, jak, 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 jak to wygląda. I wiecie, my zwyciężamy z diabłem przez sprawiedliwość Bożą. Po prostu pełną chwałę po prostu. My nie mścimy się na diable, bo Jezus się nie mści na diable. Ale, mm, ale widzisz, i że na przykład jestem tam, o, teraz taki staram się, staram się być lepszy i miły i taki, że ja teraz tak się, że to jest uświęcenie, że ja teraz tak wolę Boga spełniam. Nie daj się oszukać. Nie daj się oszukać, o to chodzi. Nie chodzi o to, że my mamy być chamscy, że my mamy być jacyś, nie wiem, jacy yy, zarozumiali i tak dalej, ale chodzi o to, żebyś odkrył wolę Boga, bo mówię, że diabeł chce do twojego życia. Do twojego życia, centralnie do twojego życia. Bo diabeł chce, żebyśmy, mówię, wykonywali, wiecie, żeby Kościół wykonywał jakiego, jakieś różne, róż, różne rodzaje działania <clears throat> yy, poboczne. O, to jest dobre słowo. Takie jakby, no jak to się mówi, od zachrystii. Poboczne. Mm, bo, bo, jak, bo jak to jest? Na przykład jak ja, yy, na przykład obawiając się, to jest taki przykład dam, <clears throat> obawiając się na przykład iść na siłownię, że na przykład mnie wyśmieją, albo co sobie pomyślą, bo jakiś tam gruby jestem, albo chudy, albo w ogóle, nie? Mam kompleksy, boję się, tak, iść na siłownię. Ja z tego lęku robię takie działanie poboczne i, i zaczynam ćwiczyć w parku na tej siłowni, tam dzieci, gdzie, gdzie babuszki ćwiczą, albo w domu sam ćwiczenie, bo się boję iść na siłownię do ludzi. I chodzi mi o to, że Kościół ma być wsadzony w sam ten grajdołek tutaj, tu na centrum na przykład i w ogóle, i w nocy w ogóle, w weekendy najlepiej. W sam grajdołek ciemności i tam ogłaszać Boże dzieła. Tam chwałę w ogóle. Tam będzie widać chwałę najbardziej. Tam.
A, a, nie, a, a robi się coś takiego, że jak uda się diabłu wystraszyć naszą duszę, jak nasza cielesność się będzie bała, jak, jak, jak ulegniemy strachowi, to my wchodzimy właśnie w taką religię i w poboczne zachowania. Natomiast nie, bo Bóg mówił nie bój się. Ile razy mówił Bóg? Nie bój się, nie bój się, nie bój się. I to nie bój się to jest głębokie. Niczego się nie bój, bo Bóg jest z tobą. W tobie w ogóle jest Bóg. I tak idąc, niczego się nie bojąc, nie wstydząc, głosisz, mówisz, jesteś w ogóle, żyjesz, cokolwiek robisz. Chodzi o stan twój. Nie mówię, żebyś teraz leciał i, i coś, coś robił, tylko chodzi o stan twój, twojego serca, twoją, toż, twoją świadomość tożsamości, twoją tożsamość tego, co naprawdę się dzieje, bo diabeł cały czas próbuje lawirować, próbuje kłamać, oszukiwać rzeczywistość i wprowadzać w nas jakieś, mówię, poboczne rzeczy, poboczne rzeczy. Dlatego Jezus chodził dzień w dzień. Wcześniej w ogóle miał relację cały czas z Bogiem, jak, jak, jak przed służbą, ale później się modlił całe jeszcze noce na górze, żeby nie stracić tej rzeczywistości, żeby nie ulec tego, rozumiesz? To tak ważne jest, tak ważna jest relacja z Bogiem i modlitwa, żebyś nie dał się oszukać na jakiejś, na jakimś pustym pułapie, żeby ci diabeł nie puścił i ty coś będziesz robił, tam robił, robił, będzie ci się wydawało, że dobre, a, a, a okazało się, że masz inne rzeczy w ogóle robić. I tu jest strach przede wszystkim, bo co sobie pomyśli, coś, coś tam, bo coś tam, a co, co w ogóle Chrystus żyje, a nie żyje już ego. Chrystus żyje, a nie żyje już ego. I chodzi o to, że mamy do tego dążyć. To jest proces. Nie chodzi o to, bo strach przychodzi do mnie, strach przychodzi do każdego. Lęk, wstyd. Ale chodzi o to, żebym ja wiedział, ja to rozpoznał, że to przychodzi i kon- kontra temu stawał. Czasem to jakby mnie słam się na chwilę, czasem to, ale chodzi o tą świadomość, żebyś, bo to, bo to przychodzi tak nieświadomie, człowieka owłaka i, i na bok odsuwa. I tak diabeł sobie po cichutku w ogóle ludzi sobie z kościoła, wiesz, wyklucza. Chodzi o to, że masz stanąć temu konkret, a jak nie dajesz rady, to jestem ja, ty, ktoś inny i w ogóle. Albo jak ja nie daję rady, to jest Kościół po to. Chodzi, żebyś to zobaczył, mówisz, nie, diable, w ogóle jesteś w ogóle zeschłą gałęzią, w ogóle pod stopy, w ogóle szybko. W ogóle wzywam aniołów, w ogóle modlę się już do Boga, w ogóle chwała Boża w ogóle wstępuje. I piszczy diabeł. A jak nie daje rady, to, to, to jeszcze więcej osób się modli.